Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Ewelina i
Bartek.
Czyli KWADRANS o KSIĄŻCE. Zapraszamy na kolejny odcinek naszego programu, w którym będziemy mówić o...
O, moi drodzy, najnowszej książce Katarzyny Żwirełło pod tytułem Nim padnie pierwszy strzał.
Dokładnie. Bartek, jesteśmy po lekturze już jakiś czas. Powiedz mi, jaka jest pierwsza myśl, która ci przychodzi do głowy, kiedy spoglądasz na tę okładkę, na tę książkę?
Już będąc po lekturze, prawda?
Tak.
No. Wiesz co, Ewelina, w pierwszej kolejności myślę sobie o tym, że wiele osób ma takie mylne wyobrażenie o literaturze sensacyjnej. Innymi słowy, jak pytasz kogoś o ten gatunek, to często słyszysz takie stereotypy, takie schematy, że to jest literatura taka mało skomplikowana, prosta, pełna schematów typu, wiesz, dobry, zły glina, policjant, złodziej, że są tam tylko strzelanki, wulgaryzmy i takie proste, proste emocje. I pierwsze moje skojarzenie z tą książką jest takie, że właśnie Katarzyna Żwirełło w mojej ocenie ten obraz burzy, całkowicie mu się przeciwstawia i pokazuje, że jest to gatunek bardzo dojrzały, mądry, ambitny tak naprawdę. I to, co chcę powiedzieć, to to, że to się nie wzięło z niczego, bo autorka tak naprawdę napisała między innymi już czterotomowy cykl powieści sensacyjno-kryminalnych z serii Między prawami, który został bardzo dobrze przyjęty przez czytelników, więc sądzę, że tak naprawdę tam też szlifowała swoje umiejętności w tym gatunku i jej najnowsza książka jest po prostu kolejnym takim oczkiem do góry, który pokazuje, że ta literatura może być naprawdę doskonałą pozycją dla wymagającego czytelnika. Też myślę, że warto nadmienić, że główny bohater, który pojawia się w powieści Nim padnie pierwszy strzał, 26-letni policjant Alan Berg, on również jest kluczową postacią właśnie tych wcześniejszych czterech powieści autorki wydanych w cyklu Między prawami. Stąd, Ewelina, jak pytasz o takie pierwsze moje skojarzenie z tą powieścią, to jest ono właśnie takie, że jest to ambitna literatura sensacyjno-kryminalna, taka, która naprawdę jest w stanie czytelnika z tym gatunkiem związać i pokazać mu, że to są książki, powieści wysokich, wysokich lotów. Także ja tak na to patrzę. No.
No wiesz, trudno się z tobą nie zgodzić. Też tak uważam, chociaż wydaje mi się, że to też nie jest taka czysta sensacja.
Tak, i o to, słuchaj, będę chciał właśnie ciebie też później zapytać, natomiast zanim do tego sobie przejdziemy, to chociaż nie, w zasadzie od razu cię, słuchaj, zapytam, bo w wielu wywiadach autorka podkreślała właśnie to, że jej powieści, nie tylko tej ostatniej, ale w ogóle, nie da się tak wprost zaklasyfikować do jednego konkretnego gatunku. Ona sama często podkreśla, że jej książki to jest tak naprawdę gatunkowy miks. I powiedz w takim razie, jak zaczęłaś ten temat, jakie gatunki ty widzisz i dostrzegasz w Nim padnie pierwszy strzał i jak podchodzisz do proporcji między nimi?
Ja uważam, że to jest właśnie takie wymieszanie, ale takie z zachowaniem idealnych proporcji, sensacji i kryminału. Bo rzeczywiście mamy tutaj taką dynamiczną akcję, towarzyszy nam takie stałe napięcie, pewna przypadkowość też, jakieś nieoczekiwane zbiegi okoliczności też by się tutaj znalazły. I one rzeczywiście dynamizują nam tą akcję i sprawiają, że gdzieś tam tej powieści blisko do sensacji. No, mamy tutaj to, o czym ty wcześniej powiedziałeś, no bo mamy tutaj ten punkt kulminacyjny, rzeczywiście to takie, wiesz, relacje z pierwszej linii frontu, mamy wystrzały, wybuchy i to by właśnie świadczyło o tym, że rzeczywiście jest to powieść sensacyjna, ale z drugiej strony mamy też takie wątki kryminalne, no bo przecież ci policjanci pracują, prowadzą śledztwo, oni nie tylko jakby walczą, ale prowadzą śledztwo, przygotowują się do tej akcji, która, bo książka jest zresztą oparta na prawdziwych wydarzeniach i ta akcja jest takim momentem kulminacyjnym, ale oni się do niej przygotowują, prowadzą śledztwo, mają zebrania, mają taką zwykłą policyjną robotę, przesłuchania. Na zebraniach też właśnie widać te ich relacje, jakie ich łączą. To, że właśnie dzieją się, że odkrywają pewne rzeczy, przygotowują się do tej akcji, że to jest taka żmudna policyjna robota. I to wszystko jest właśnie jeszcze dodatkowo, cała ta warstwa kryminalna, ta warstwa sensacyjna obudowana jest dodatkowo takim wątkiem obyczajowym, który świetnie to splata. I właśnie w tym wątku obyczajowym my poznajemy, co ciekawe, nie jakby, no czy przynajmniej ja do tej pory miałam takie wrażenie, że ja poznaję sprawcę, motyw, a tutaj właśnie jest tak inaczej, od innej strony, bo my poznajemy tych policjantów, ich życie prywatne, co myślą, to co czują, poznajemy ich przeszłość, relacje ich łączące i to jest właśnie takie fascynujące. I Katarzyna Żwirełło bardzo tak precyzyjnie nam to wszystko dawkuje, tak to wszystko uplotła, że to jest taki idealnie wyważony miks gatunkowy i każdy fan czy sensacji, czy kryminału, czy nawet powieści obyczajowej będzie zadowolony, bo żaden z tych wątków nie przytłacza innego.
Tak, no i muszę powiedzieć, że bliskie jest mi to, co mówisz i myślę, że samej autorce również, bo dokładnie w podobnym tonie się wypowiadała, co ty.
No dobra, no to skoro już mamy rozwiane wątpliwości co do jakichś, wiesz, problemów gatunkowych, co to jest za gatunek, rozstrzygnęliśmy.
Tak.
No to powiedz mi w takim razie, czy uważasz, no bo już też powiedziałam o tym, że to jest powieść o policjantach, czy uważasz, że to jest taka laurka dla funkcjonariuszy policji, czy raczej nie?
Wiesz co, jak zasiadałem do tej powieści, to nie ukrywam, że na starcie myślałem, że tak właśnie będzie. Natomiast kiedy ją kończyłem, to byłem zadowolony, że tak nie było, bo Nim padnie pierwszy strzał zdecydowanie nie jest laurką wystawioną funkcjonariuszom, jest niezwykle realistycznym obrazem ich pracy i życia. Autorka, wiesz, docenia taką codzienną, niebezpieczną służbę i poświęcenie tych osób. Pisze o tej odpowiedzialności, którą na swoich barkach dźwigają, natomiast jednocześnie pokazuje też takie ciemne strony tego zawodu i służby. Także w mojej ocenie to nie jest, słuchaj, obraz bez skazy, tak? I chwilami właśnie te ciemne strony bardzo mocno są w powieści ukazane. To, co mi się podoba, to to, że autorka nie unika właśnie tych trudnych tematów, tak? Za przykład mogę powiedzieć chociażby liczne wątki, w których doświadczamy takiego ciągłego poszukiwania, wiesz, tego winnego wśród policjantów, tego przysłowiowego kozła ofiarnego, żeby, jak sama autorka pisze, góra była zadowolona, tak? No w pamięci utkwił mi cytat, że kara nie zależy od winy, ale od woli ludzi władzy. I to jest coś, co pięknie według mnie definiuje też pewne te takie ciemniejsze standardy. Inną stroną tego, o co pytasz, jest też moim zdaniem to, w jaki sposób Katarzyna Żwirełło opowiada nam o tej takiej prywatnej stronie życia funkcjonariuszy, tak? Pokazuje, że naprawdę jest bardzo ciężko im złapać taką równowagę praca-życie, tak? Że oni no, nie radzą sobie z godzeniem tak naprawdę swojej funkcji z życiem prywatnym, że to się odbywa bardzo często dużym, dużym kosztem i to, co sobie cenię, to to, że właśnie nie tworzy ona takiej, wiesz, utopii policjanta jako takiego człowieka, który absolutnie ze wszystkim sobie radzi. Kompletnie, kompletnie nie. Też myślę, że pamiętasz, Ewelina, że tam pojawia się też motyw zdrady, tak, policyjnych ideałów, troszeczkę wykorzystywania władzy do osiągania jakichś własnych korzyści, czy też do dochodzenia na skróty, tak, więc zdecydowanie ta powieść nie jest laurką, jest bardzo realistycznym, prawdziwym obrazem tych ludzi.
Mhm. Tak, i tutaj się z tobą zgodzę. Jak najbardziej.
No.
To są tacy ludzie, wiesz, krwi i kości.
Dokładnie. To powiedz, słuchaj, co o nich tak naprawdę sądzisz, tak jakbyśmy ogólnie na nich popatrzyli, co sądzisz o bohaterach powieści, na ile są mocną stroną, czy cię przekonali do siebie?
Zdecydowanie. Mnie w ogóle fascynuje ten sposób, w jaki autorka ich kreuje, bo Niemalże o każdej z postaci, którą spotkamy na kartach powieści, możemy coś powiedzieć. Ona nam ich dosyć tak dokładnie, można powiedzieć, opisuje. Całkiem sporo o nich wiemy. Wiemy też to, wiemy tak jakby na wielu płaszczyznach ich poznajemy, bo wiemy, jak funkcjonują na gruncie zarówno zawodowym, jak i prywatnym. Znamy ich traumy z przeszłości i poznajemy ich też nie tylko jako jednostki, czyli to ich uczucia, myśli, to o czym marzą, ale także to, jak funkcjonują w zespole, jak ich wzajemne relacje poznajemy, to jaki mają do siebie stosunek i jak postrzegają siebie nawzajem. To jest bardzo takie ciekawe i wydaje mi się troszeczkę też inne. No i sporo miejsca poświęciła, to o czym w sumie wcześniej mówiłeś, że sporo miejsca właśnie Żwirełło poświęciła ukazaniu tego dążenia ich do zachowania balansu pomiędzy życiem prywatnym i zawodowym, bo to są w gruncie rzeczy bardzo młodzi ludzie, u progu jakichś takich ważnych życiowych decyzji. Z jednej strony mają taką wymagającą, odpowiedzialną pracę, ale z drugiej strony mają też pasje, które chcą rozwijać i mają też takie całkiem przyziemne marzenia, aby mieć jakąś pełną rodzinę, mieć kogoś, do kogo się wraca po tej trudnej i odpowiedzialnej służbie. No i zdecydowanie dla mnie właśnie ta kreacja postaci jest takim dużym, dużym plusem tej powieści. A dla ciebie jakąś taką mocną stronę, Bartek, dostrzegasz?
Tak, to znaczy ja bym dodał do tego, że bez wątpienia postaci drugoplanowe są też tutaj istotne i pełnią ważną rolę, więc mamy tego wyrazistego głównego bohatera bez dwóch zdań, ale nie ukrywam, że moje serce też kilka postaci drugoplanowych skradło i uważam, że są bardzo sprawnie i umiejętnie też na kartach powieści poprowadzone.
Coś wskazać? Tak, Berga. Mhm. Tak, to tutaj się z tobą zgodzę, jak najbardziej. To, co też wcześniej mówiłam, że nie tylko Berg, ale też wszyscy inni, o każdym jesteśmy w stanie coś powiedzieć i to tak w gruncie rzeczy, jakby się tak zastanowić, to całkiem sporo.
Tak.
To jakie jeszcze widzisz atuty?
Jakie jeszcze widzę atuty? Słuchaj, myślę, że dwa takie główne, które ze mną, wiesz, zostały po lekturze, no to jest jednak główny bohater i relacje. Relacje zarówno jego, jak i w ogóle takie relacje między policjantami. Wiesz, podoba mi się to, że Berg mimo młodego wieku, bo on na kartach powieści ma 26 lat, jest osobą taką no niezwykle poobijaną przez życie, tak, poturbowaną, ale imponuje mi tym, że dalej ma taki silny, wiesz, kręgosłup moralny, tak? On cały czas, mam wrażenie, wiesz, walczy o tą swoją zarówno zawodową, jak i osobistą przyszłość. Bardzo dobrze mi się czytało te jego poszukiwania tak naprawdę miłości, tak, drugiej połowy, ta walka też o ten aspekt życia i to było, nie ukrywam, fajne. Mam wrażenie, że on jest takim bohaterem, który pokazuje, że taka codzienna walka o swoją przyszłość się po prostu opłaca i zawsze jest tego warta. Powiedziałem też o relacjach i tutaj taki inny przykład. Relacja właśnie Alana z nadkomisarzem Filipem Tyszką, tak? To jest taki fragment powieści, w którym niezwykle spodobały mi się takie relacje mentorsko-ojcowskie z kilku powodów.
Mhm.
Z jednej strony autorka bardzo sprawnie pokazała, jak cienka jest granica pomiędzy tym, gdy mamy przełożonego, zaangażowanego w nasz zawodowy rozwój, do tego, żeby to się szybko przerodziło w taką relację, powiedzmy, quasi-ojcowską. I pokazuje znowu zarówno blaski, jak i cienie takiego stanu rzeczy, tak? Więc to bardzo mi się podobało. No też podobały mi się, nie ukrywam, takie kwestie związane z tym wątkiem miłosnym, bo też on zahaczał o kwestie służbowe, bo jeden z bohaterów no, zakochuje się w siostrze swojego przełożonego, tak? I to też rodzi no, szereg różnych, wiesz, niuansów, wątków, konsekwencji. Co jeszcze, słuchaj, no na pewno relacje towarzyskie między policjantami. To też jest fajne, że oni w Nim padnie pierwszy strzał są też od tej strony pokazani, tak? Mamy grupę policjantów, która po służbie lubi sobie przygrywać, śpiewać, muzykować, tak? Ale też nawet na przykładzie tego jest pewna trudna sytuacja pokazana, kiedy jeden z tych policjantów, który ów zespół tworzy, jest o krok od spełnienia swojego wielkiego marzenia, no i co mu oczywiście staje na drodze do jego realizacji?
Popić. No praca.
Dokładnie, no służba, tak? Więc to też pokazuje, że tu jest taka trudna rzeczywiście, rzeczywiście relacja. I też, słuchaj, już tak na koniec powiem, że relacje policjantów do ich rodzin, to jest taki jeszcze wątek, który zapamiętałem pod tym kątem, że Żwirełło doskonale pokazała, jaki ciężar dźwigają na co dzień rodziny osób, rodziny funkcjonariuszy, tak, z czym się mierzą, jaki to jest olbrzymi bagaż emocjonalny. Tak? Więc zwróć uwagę, tylko te rzeczy, które wymieniłem. Cała paleta rozmaitych relacji, gdzie ta rola policjanta, rola funkcjonariusza jest tak naprawdę wpleciona i w nie uwikłana. Więc to moim zdaniem są takie, wiesz, kluczowe, kluczowe atuty.
Dokładnie.
No. A po twojej stronie, co byś wskazała, Ewelina?
No tak, niewątpliwie ta właśnie kreacja postaci, to taka ich wielowymiarowość i pokazanie ich zarówno właśnie na tym gruncie zawodowym, prywatnym, ich wzajemnych relacji, marzeń, dążeń i tak dalej. Tak, to niewątpliwie jest taka, no powiedziałam, chyba jedna z najmocniejszych stron, chociaż mnie jeszcze podobało się to, że Katarzyna Żwirełło pisze jakby obrazami i jakby celowo, tak mi się wydaje, że pewne sceny wprowadza albo z premedytacją je podrasowuje, tak żeby zagrać Jeszcze mocniej na emocjach i uczuciach czytelnika. I te właśnie obrazy, które ona tworzy, taka słynna na przykład scena na cmentarzu z wieńcem.
Płakałem przy niej jak bóbr.
<laughs> I to jest właśnie taki obraz, który gdzieś tam zostaje w naszej wyobraźni, pod powiekami. On jeszcze tak długo, wiesz, długo po odłożeniu książki na półkę jeszcze gdzieś tam nam się wyświetla i gdzieś tam krąży. I później patrząc nawet na tą okładkę tej książki, to właśnie przywołuje się pewne obrazy. Ona ma taki dar pisania takimi obrazami, które mocno, mocno zapadają właśnie w pamięć. I jeszcze tak celowo te niektóre sceny, tak mam wrażenie, podrysowuje, jeszcze by były jeszcze bardziej takie właśnie emocjonalne.
No tak.
To druga chyba taka cecha. No i podoba mi się to, że ta książka jest taka wyważona, że ta dynamika w tej książce jest taka wyważona, że ta akcja właśnie nie pędzi na złamanie karku, jest dynamiczna, także cały czas gdzieś tam nas trzyma, nie możemy jej odłożyć, bo jesteśmy ciekawi, co się wydarzy. Nie ma takiego momentu, w którym moglibyśmy przerwać, bo akurat jest przestój, to będzie dobry moment, żeby odłożyć książkę. Nie. Ale jednocześnie ta akcja nie pędzi na złamanie karku i możemy właśnie przyjrzeć się tym, docenić ten sposób kreowania bohaterów, przyjrzeć się miejscom, nawet tym ich pracy i tym, jak mieszkają, nawet przecież tam są opisy ich mieszkań, pasji, no i tych właśnie relacji. To są takie perełki tej książki.
Bardzo się cieszę, że przywołałaś właśnie tą kwestię budowania, wiesz, obrazów, tego malowania obrazami i tą kwestię taką dotyczącą tej słynnej na kartach powieści sceny właśnie pogrzebu. Nie będziemy mówić oczywiście kogo, żeby nie spoilerować, ale scena z wieńcami jest faktycznie jedną z moich ulubionych w tej powieści i takich, które mnie naprawdę szczerze, szczerze, szczerze poruszyły.
Dokładnie, u mnie jest to samo, wiesz, to nie tylko ten wieniec, to jest ta scena na przykład, jak główny bohater ze swoją dziewczyną, <laughs> można tak powiedzieć, w kaplicy rozmawiają na przykład i te słowa, które ona wypowiedziała, już w tej chwili nie pamiętam, to też jest taki obraz, który gdzieś tam się przywołuje, myśląc o tej książce.
Mhm. O,
No jest kilka takich, ale już bez spoilerów.
bez spoilerów, okej. No to co, to na koniec w takim razie o czym pomówimy jeszcze?
No może o tych, wiesz, minusach posłodziliśmy trochę, to teraz może jakieś wady, skargi, zażalenia.
Wady, skargi, zażalenia. Czekaj, niech pomyślę, zerkam sobie na okładkę. Wiesz co? Ja bym powiedział o jednej, że ja niesamowicie szybko przez tą powieść przebrnąłem. Naprawdę nie boję się użyć tego słowa, że połknąłem ją tak naprawdę w jeden, dwa wieczory i powiem tak dyplomatycznie, nie obraziłbym się, gdyby ona była jeszcze odrobinkę dłuższa. Bo ja tak naprawdę, kiedy ją skończyłem czytać, kurczę, miałem wielką ochotę, żeby jeszcze tak ze 100 stron przede mną było. Więc, a to się rzadko zdarza i tutaj miałem takie poczucie, że chciałbym po prostu, żeby ta historia jeszcze trwała, więc może to nie tyle taki zarzut czy minus, ale bardziej taki ukłon do autorki, że naprawdę ta książka jest świetna i chciałoby się jej mieć po prostu więcej. A ty jakieś widzisz minusy?
To może będzie, wiesz, kolejny tom, nie?
Tak.
Jakaś kontynuacja. No właśnie ja mam taką też w sumie minus, nie minus, nie? Ale mam taką wątpliwość, na ile warto i trzeba by było znać, a nie znam wcześniejszych powieści z Alanem Bergiem w roli głównej.
Tak.
I gdyby tak się stało, że znałabym te wcześniejsze pozycje, czy mój odbiór tej powieści byłby inny? Czy jeszcze mocniej bym ją poczuła? Czy też zastanawiam się, czy jakby ta postać jest spójna w tych pozostałych częściach, także no będę musiała nadrobić zdecydowanie.
Tak. Ale zgodzisz się, Ewelina, że nie miałaś żadnego dyskomfortu związanego z tym bohaterem, pomimo tego, że nie znasz serii Między prawami, prawda? Nie, czytało ci się jak po prostu taki standalone, prawda?
Nie, nie. Miałam wrażenie, jakby to w ogóle była pierwsza, wiesz, część, bo my tak dokładnie go poznajemy, zarówno tą jego przeszłość też przecież jest o tym i to, jak on teraz funkcjonuje i w grupie, i jako jednostka, miałam takie wrażenie, że mam pełny obraz człowieka. Nie czułam tego, że ja czegoś nie wiem. Nie, nie miałam takiego poczucia.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. No więc, drodzy Państwo, tak w skrócie w naszym dzisiejszym odcinku zarysowała się najnowsza powieść Katarzyny Żwirełło Nim padnie pierwszy strzał, wydana przez wydawnictwo Dreams. No i co, Ewelina, myślę, że polecamy zdecydowanie, jeżeli ktoś chce się przekonać do literatury takiej sensacyjnej, sensacyjno-kryminalnej, to to jest naprawdę powieść warta każdej poświęconej jej chwili.
Zdecydowanie.
Także serdecznie Was zapraszamy do lektury i polecamy.
Tak, zdecydowanie polecamy. Dziękujemy, że byliście z nami. No i zapraszamy na kolejny odcinek.
Tak, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.